Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest: prawda w związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Siódemka buław. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. Wynik, odpowiedź, rada. Czwórka buław. Dołożę kartę. Odwrócona kapłanka. Dołożę kartę. Słońce. Dołożę kartę. Rycerz mieczy. Dołożę kartę. Król buław. Na spodzie talii jest karta pustelnik i to może być tło czytania. To jest mądrość. Sedno, siódemka buław. Wytrwałość, gorliwość, sukces zawodowy. Patrzcie na mnie, jaki odniosłam sukces zawodowy. To jest duża ucieczka od rzeczywistości. Zainteresowanie ezoteryką. Człowiek realizuje swoje interesy, realizuje swoje plany. Człowiek mierzy się ze światem, aby pokazać swoją siłę, pokazać swoje możliwości, doświadczenie zawodowe. Jest dobrze nauczonym i przygotowanym. To też jest rywalizacja, która jest na sportowych warunkach. Nasze niskie poczucie wartości wypada na niekorzyść i odbiera naszą pewność siebie. Przy siódemce buław jest trudno powiedzieć coś o miłości, bo to jest ciągła rywalizacja partnerów, ciągła wymiana zdania. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. To jest uzależnienie od siebie. Ukrywamy prawdę. To też są kłamstwa. Osoba destrukcyjna i niszcząca. Jest brak rozwagi w działaniu. Jest sprzeciw i gniew na kogoś bliskiego. Trudny związek, bo para ma ciągle odmienne zdanie. To też jest chowanie się za plecami innych. Obsesyjna kontrola jest oznaką niedojrzałości.
Dorosła, dojrzała osoba nie ma potrzeby czytania wiadomości lub nie wysyła wiadomości do osób trzecich, będąc w związku. Ona nie kontroluje znajomych z pracy partnera. Nie czuje zakłopotania, lęku, jak strona przeciwna wychodzi na miasto z kolegami czy z koleżankami. To działa w dwie strony. Dojrzałe osoby kibicują sobie i życzą sobie dobrej zabawy. Wynik, odpowiedź, rada, czwórka buław, kapłanka odwrócona, słońce, rycerz mieczy i król buław. Potrzebny jest optymizm, który ułatwi nam wyjście z trudnej sytuacji. Optymizm ułatwi nam dobre zainteresowanie, ułatwi nam dobre załatwienie sprawy, do której zbytnio się nie przywiązywaliśmy. Czujemy radość z efektów naszej pracy. Przed nami są liczne spotkania towarzyskie, spotkania pełne emocji, spotkania zawodowe. Niektórzy otrzymają zaproszenie na uroczystość. Będzie się działo. Często czwórka buław przewiduje dla osób samotnych nową osobę do związku. Osoby w parach, małżeństwa poczują większą więź rodzinną, szczęście, harmonię. Bycie wróżką, która ukończyła psychologię, jest kontynuacją wiedzy, jaką nabyła na Wydziale Psychologii. Wykorzystuje ją. Taka osoba zna techniki działania, a to nie ma nic wspólnego z wróżką, z wróżbą z kart tarota. Osoba po psychologii poznaje podstawy tarota. W dzisiejszych czasach to nic trudnego, aby poznać podstawy kart tarota. Prawdziwa wróżka nie sięga po wiedzę psychologii, bo to jest profanacja. Wróżka to jest osoba o dużej empatii. Ma wiedzę, którą zaciągnęła z intuicji. Ma doskonały kontakt z kartami. I od dzieciństwa posiada mądrość. A wróżka psycholog mądrości szuka w książkach. I to dla takiej wróżki jest wstyd jak beret. Tak sobie myślę, że idzie zima. To na moją głowę założę beret, aby po uszach nie wiało od zimnej i nauczonej na blachę psychologii. To też są To też jest zachowanie aspołeczne. Duża naiwność, toksyczna osoba. Karta Słońce pokazuje otwarcie oczu. Widzimy szerzej, widzimy intencje innych osób. Widzimy działania bliskich nam osób. Otwieramy się na świat. Wychodzimy ze swojej strefy komfortu. Oraz to jest dążenie do celu. To jest duża energia do działania. Po trudnym dla nas czasie. Rycerz mieczy pokazuje coś takiego. Po głupiemu, a po swojemu. Trzeba zwrócić uwagę na swoją czy czyjąś oziębłość emocjonalną. To też są problemy natury psychologicznej. Karta Król Buław mówi, aby kierować się uczciwością, bo takie działania przyniosą same korzyści. Również posiadamy cechy, które przyciągną płeć przeciwną. Dziękuję. To wszystko. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.
Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.